Siemanko, jestem Max20, jesteśmy dzisiaj no, w Drakensangu, dla mnie dzisiaj po raz drugi. No i cóż, wybierzemy dzisiaj tą samą postać co poprzednio. Mam nadzieję, że nam się tutaj nic nie zepsuje. Zobaczymy. Mam nadzieję, że też nie będę już miał takich lagów. Myślę, że to chyba przez nagrywanie. No dobra. Zobaczmy, czy nam będzie to lagować. No i to chyba bardzo. Nie wiem, zobaczymy. Jak mi się <laughs> dopiero pojawiła postać. To mi się podoba, że można przybliżać naszą postać i oddalać <laughs> wedle życzenia. Zobaczmy sobie, jak nasza postać wygląda. Nie, a to są lagi niemożliwe. Nie możemy przy czymś takim grać. Ustawienia. Czyli to wszystko trzeba. Dobra, tak żeby po prostu... Żeby się dało grać. No bo co mi 10 FPS-ów mam. Wiem co. Tutaj podchodzimy do tej postaci. Ej. Coś nowego znowu odkryłem. No dobra. Zróbmy tak. Przeładujmy jeszcze raz grę. Jeszcze zmienimy postać, żeby może się te ustawienia graficzne przeładowały. Mam nadzieję, że to się nam uda. No okej. I teraz jeszcze raz próbujemy. Mam nadzieję, że tym razem to się uda. O nie, lagi dalej będą. Teraz mam 20 FPS-ów. Nie wiem, czy tam ryzykować i tam iść. Nie wiem, chodźmy tam, może się uda. Błagam, że to się udało. Jest, udało się. Naprawili już ten błąd. Dobra, gdzie tu jest mniej strasznie? O, te już przyszły. Nie, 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 nie dam rady walczyć. Przy nagrywaniu. Chyba z niczym. No dobra.
Na ile hitów ja mam? Na 3. Nawet na więcej. Dobra, może niezbyt to widać, jak z nimi walczę, ale... Takie są uroki lagów. No dobra. 20 FPS-ów. Tak jest nieźle. Tu gdzieś jest boss. Zaproszenie do grupy. Tylko od kogo? Okej, coś tu mamy, coś tu mamy. Jest, prastara wiedza. Okej, i zobaczymy, kto to. Lowil, dobra. Nie. Albo wiecie co? Nie. Gdzie tu się... Grupa opuść. Najlepiej jest tak, bo będzie do nich exp mój leciał. A ja tego nie chcę. Tu będzie boss. Nie chcę tego. No, ten Neftari, kapłan. Bardzo mocny. Raz go praktycznie w życiu załatwiłem. No niestety. Łatwym on bossem nie jest. Coś nowego tu jest buty ucznia. Ja mam też chyba buty ucznia. No dobra. Tu chyba nie będziemy expić. <laughs> Jak już po prostu no, nie da się. Nie dam rady tu expić. Nie, muszę jeszcze wyższy level wypracować. Niby mamy katakumby. Zaraz sobie spojrzymy sobie na mapkę. Katakumby to jest niby level 8 i to jest 15-16. Radziłem tu sobie dosyć dobrze, ale wyszedłem po prostu z wprawy, no i co zrobić? Po prostu co zrobić? Trzeba <laughs> jakoś sobie dać z tym radę. Może zgłośmy się do jakiejś rywalizacji. A, jeszcze przy okazji luknę na znajomych. Ten już nie gra, ten już też nie gra. Nikt już pewnie nie gra. Ten jeszcze czasami wchodzi. Nie no, szkoda. Naprawdę szkoda. O, niezły gość. Chodźmy na tą... O Jezu, co to było za lag. Chodźmy, tutaj jest... Przyjmiemy to sobie, żeby na tą arenę pójść. Naprawdę, bardzo przepraszam za te lagi, ale co zrobię?
Co to było nagroda? Za to drugie. Tak. Mistrza Mechin... Dobra, nie potrafię tego. Jak to jest? A, dobra, już nie ma tego. No to co, zgłaszamy się do szturmu twierdzy. Szturm twierdzy. Zgłaszamy się. O! Akurat mamy szczęście. Będziemy atakować czy bronić? Lepiej by było trochę bronić. Ale... Nie, no ale my będziemy... Chyba... No, chyba będziemy atakować. No dobra. Mam niezłą armię, niezłą. Najniższy 15 level. Kali super. Okej. Chyba mamy tu nawet jakiegoś Polaka. Marszanek. O, widzicie? Zmienili mapkę. O, cieszy mnie to. Jest. Tarany parowe. O. Bardzo to lubię. A. Kurde, kurde, kurde. Warto jest z dystansu walić. Właśnie tak. W to. One ci nie zestrzelą. Nie ma szans wtedy. A ty możesz ostro nawalać. O, już została zniszczona. Mamy tu koleżków. Dobra, dwie już zostały zniszczone. O, a ja właśnie grzmotnąłem jakiegoś gościa. O kurde, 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 padnę, padnę. Jeszcze nie. Jeszcze żyję. No. Patrz, ja mam ile HP? Chodźmy się uleczyć szybko. Dobra, leczymy się. Jak widzicie, bardzo szybko nam życie przybywa. Okej. Biegnijmy. Mechanizm mostu zwodzonego. Mam jeszcze kilka sekund. Dobra. Nasz cel rozwalić to dziadostwo. O, rozwaliłem. Nie spodziewałem się. Rozwalać ich. Rozwalać ich. Dobra, nie ogarniam tego, nie ogarniam tego. Nie, nie wiem, czy strzelam. A, dostał. Nie, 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 taran parowy. Żeby tylko nie padł. Trzeba wszystkie te dziadostwa rozwalać. O. Mocniej. Teraz w niego.
Pomagać mi ludzie. Taran parowy zaraz nam padnie. Będziemy musieli czekać. Nie, mój telefon dzwoni. Telefon. Muszę anulować to, co do mnie dzwoni. Teraz nie mogę. O, super, padłem. Super, mój telefon dzwonił, dobra. Nieważne. No nie no, to jest... Ja nienawidzę czegoś takiego. Wyłączyłem go. O dobra. Mamy chwilę spokój. Dobra. To jeszcze kurczę jest dobre. A, załatwili mnie. No szybko rozwalić ją. Jest, spadła. Dobra, wyrzebiona przez taran parowy. Okej. Jest dobrze. Prawda, jest bardzo dobrze. Aj, nie, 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 nie. Naprawdę mam bardzo dobre ataki. To muszę przyznać. Zwiewaj! Jest. I to! To jest to, trzeba strzelać. Jest! Bardzo nam dobrze idzie. Jest naprawdę fenomenalny. Ach, padłem. No dobra, ale jest naprawdę świetnie. Taran parowy już następny tu będzie szedł. Jak widać. Stan celu jest bez zmian. Trzeba nawalać po prostu. Nie wiem, w co ja tu strzelam, ale coś na pewno. No i strzelać. A widać, że mocno dostaje. Koniec mostu zwodzonego. No, odcinek ostry. Brawo, brawo, brawo. Jest ciężko, wszystko zostało zniszczone. Teraz tam pędzimy.
HP w sumie też nie mam. To trzeba lecieć. Dobra. Padniemy, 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 padniemy. Padliśmy. Dobra, tu się respimy. To jest bardzo dobrze. Fenomenalnie. Przyznam się, że nie spodziewałem się takiego sukcesu. Teraz w nich trzeba. A, jest! Przeze mnie została zniszczona. Zdecydowanie kolubryny. O, tu mamy te parowe. Jest. Tarany. Super, jak ja to lubię. Tylko trzeba strzelać. HP już prawie nie ma. Ej, jakim on cudem jeszcze żyje? Co to jest? No strzelaj sobie we mnie, tylko to jest... Ale to jest mocne. Muszę się trzymać koło taranu. A, jak ja to lubię. Przecież tak nie da się ustawić, żeby on cały czas w to samo miejsce strzelał. Okej, padł. Kolejny, tu coś tworzymy. Nie wiem co to jest, ale coś tu tworzymy. Chyba produkcja jakiś... Aha. Kul, które wybuchają. No dobra. Nasz parowóz wie, gdzie ma jechać. A my podążamy cały czas za nim. Dobra, to jest naprawdę świetne. Kurczę, zaraz padnę. Taran parowy nam zaraz walnie, ale no cóż. Mamy jeszcze 3 minuty. Powinno się udać. No, ale będę miał bardzo dobry wynik będę miał tutaj. Może nie zabijam tak dużo osób, ale... Jest. Oczywiście przeze mnie. Świetnie mi tu idzie. Prawda. Jestem mile zaskoczony. Jest bardzo dobrze. Ich trzeba ładować. Chyba ja go zabiję. Ja taran. Szkoda, że się nie może uleczać. Kurde, teraz muszę... O, jest! Walą w ten, w cel. Super. Jest, uda się.
O, za tymi kulami idziemy. Gdzie to się strzela? Gdzie to jest? Co to jest? Jest! Wygraliśmy! Udało się. Świetnie. Zobaczcie, ile nam punktów leci. Wychodzimy. Naprawdę, świetnie. Brawo. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i cóż, widzimy się w kolejnym. A jeszcze tylko sobie dodamy, jak się da. Dodamy sobie jeszcze punkty. Nie to. Co? Biegłości. Nie. Nie, ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.